Zakończyła się kampania edukacyjna Ministerstwa Cyfryzacji i NASK dotycząca trolli w internecie. Jakie są w ogóle, Pani Magdo, efekty tej kampanii? Czy już zmierzyliście, czy wasze działania były skuteczne?
Bardzo trudno ocenić bezpośredni wpływ na mm, jakby media społecznościowe czy treści, które są w internecie, ale tak, kampania miała faktycznie dwa wymiary. Po pierwsze były to te spoty z trollami, które rozniosły się dość dużym echem, a po drugie były to takie dłuższe filmiki, materiały edukacyjne z ekspertami z NASK-u, które znajdą Państwo na stronie bezpieczne wybory kropka p l i które wciąż można w działaniach edukacyjnych wykorzystywać.
Świetne. <laughs>
My oceniamy tę kampanię pozytywnie. Po pierwsze poprzez zwiększoną ilość zgłoszeń do NASK-u, a treści dezinformacyjnych. One są różnej jakości te zgłoszenia, ale coraz bardziej widzimy, że ludzie angażują się w to, żeby zgłaszać do nas te treści, a my te treści możemy dalej oceniać i zgłaszać do platform, jeżeli mają ten charakter szkodliwy. I to jest dla nas duży sukces. No po pierwsze, no, liczymy na to, że zwiększyła się świadomość społeczna.
A jakie najbardziej niebezpieczne um, mity, informacje dotyczące zdrowia w ostatnim czasie napotkaliście jako NASK w internecie, które niosły się w sieci szeroką falą?
Dezinformacja zdrowotna to jest w ogóle ogromny temat, zaczynając od treści antyszczepionkowych i związanych z kowidem. Obecnie faktycznie dużo jest treści związanych z fałszywymi terapiami związanymi z rakiem. Są fałszywe treści związane z mammografią między innymi. Wciąż aktualne pozostają różnego rodzaju alternatywne terapie medyczne. Bardzo często też widzimy te treści wciąż antyszczepionkowe. Tych treści jest dużo i w tym momencie no, te treści dotyczą szczepień na H P V.
Także pamiętajmy, drodzy Państwo, żeby czerpać swoją wiedzę o zdrowiu ze źródeł sprawdzonych. Szukajmy wiedzy eksperckiej, a nie tej prostej i łatwej podawanej nam w mediach społecznościowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.